Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, nazywam się Łukasz Kieliński, a Ty właśnie jesteś na naszej stronie. Tam z tyłu są z nami ludzie, którzy właśnie uczestniczą w naszym spotkaniu. Popatrz, jest nas ponad 30 i co więcej, zaraz do nich podejdziemy i dowiemy się, co sądzą o naszym klubie. Chodź. Więc słuchaj, jaki czas już jesteś w naszym klubie? Od jakiego czasu?
Nie wiem, z 6 miesięcy, więc 8.
6 miesięcy.
8 miesięcy.
Co Ci się najbardziej tu podoba?
Co mi się podoba? Najbardziej mi się podoba tutaj atmosfera. Przede wszystkim wspaniali ludzie, wspaniała zabawa, niesamowite wrażenia. Co jeszcze? Można się przede wszystkim bardzo dobrze rozwinąć pod względem przywódczym.
A czego się nauczyłaś?
Czego się nauczyłam? Nauczyłam się przede wszystkim tego, żeby podchodzić do każdego bez spięcia, przełamywać swoje lęki, kontrolować swoje ruchy. Naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy.
Dobra, super, wielkie dzięki. Lecimy dalej.
Dzięki.
Chodźcie. Mamy naszego wiceprezesa.
Dzień dobry Państwu.
Wiceprezesie, relacje z naszego spotkania, z naszego gościa.
Dziękuję, mój drogi. Relacja, proszę Państwa, dzieje się, dzieje się, dzieje się. Są nowe osoby, wchodzą od razu tutaj na środek, mówią o sobie, nie boją się. Atmosfera Toastmasters, widać, otwiera ich na nowe doświadczenie, na pokonywanie swoich barier. Dlatego wow, to jest dopiero początek.
Dopiero początek. A czego się nauczyłeś w naszym klubie?
Czego się nauczyłem w naszym klubie? Na pewno pokonywania pewnych barier, które sobie sam jakby kreuję. Czyli mogę teraz wyjść na środek, nie boję się tak bardzo tego, co inni o mnie pomyślą. Potrafię dzięki temu też jakby bardziej siebie kontrolować na scenie, powiedzieć w lepszy sposób to, co chciałbym przekazać ludziom. I co jeszcze mogę powiedzieć? Naprawdę, to jest coś, co trzeba doświadczyć, bo to, co się u mnie pozmieniało przez ten czas, to jest teraz nie do opisania w tak krótkim filmie.
Dobra, super, dzięki. Trzymaj się. Się obracamy teraz trochę na prawo. Jak długo jesteś w naszym klubie?
A w klubie jestem, słuchajcie, już od kilku miesięcy. Zdecydowałam się, że zostanę członkiem tego klubu, tylko dlatego, żeby realizować pewien plan. Jest to fantastyczna sprawa dla osób, które chcą pokonywać swoje słabości. Słuchajcie, uczymy się tutaj również nie tylko wychodząc i mówiąc mowy, przełamujemy swoje opory, ale także uczymy się sztuki argumentacji. Jest to potrzebne zarówno w życiu osobistym, jak także w pracy zawodowej. Także zapraszam wszystkich, zachęcam, przychodźcie.
Dobra, super, dzięki.
Weź kogoś innego.
Jakie jest pytanie?
<laughs> Przedstaw się.
Jakub Szydłak, jestem właśnie na spotkaniu Toastmasters. Wiadomo, żyjemy w kraju, w którym ludzie, my wszyscy lubimy wypić, a żeby nie pić tak bez okazji, to musi być toast, dlatego warto umieć wznosić toasty. Toastmasters. Polecam.
Super, dzięki. Słuchaj, to było kilka relacji z naszego spotkania. Więcej dowiesz się, jak przyjdziesz tutaj do nas. Zapraszamy cię bardzo serdecznie, już niedługo się widzimy. Dzięki wielkie.